Angelika Wolańska, zarządzam zespołem wdrożeniowym w obszarze kadrowo-płacowym i dbam o to, aby wdrażany system spełniał oczekiwania użytkowników oraz usprawniał ich pracę.
Konrad Zieliński. Pracuję w Initius od 2008 roku. Zarządzam projektami oraz prowadzę prace analityczne. Kieruję również zespołem wdrożeniowym w obszarze finansów i księgowości.
Wraz z dynamicznym rozwojem przedsiębiorstwa kluczowym aspektem staje się automatyzacja procesów. Szczególnym przypadkiem są grupy kapitałowe, np. w branży farmaceutycznej. Konradzie, czy mógłbyś się podzielić z nami swoim doświadczeniem?
System Enova odpowiada na potrzeby dużych organizacji. W grupie firm branży farmaceutycznej wprowadziliśmy usprawnienia w obszarze zarządzania płatnością, naliczaniem kompensat, automatycznym rozliczaniem płatności czy generowaniem przelewów. Istotnym jest też współpraca z systemami bankowymi oraz bezpośrednią dostępnością do operacji bankowych. Kolejnym aspektem jest wsparcie w obszarze operacyjnym, na przykład podczas przesyłania dokumentów między różnymi podmiotami, ich odpowiedniego rozksięgowania oraz ujęciu w zestawieniach kontrolingowych. Często stosujemy również rozwiązania typu master data, pozwalające na centralne zarządzanie informacją. Angelika, na czym skupiacie się w obszarze kadrowo-płacowym?
Obserwujemy potrzeby dotyczące przepływu informacji pomiędzy pracownikiem, jego przełożonym, a działem HR. Znakomicie te potrzeby realizuje pulpit pracownika i kierownika. Możemy tam zdefiniować indywidualne obiegi dokumentów, takie jak wnioski o nieobecności, nadgodziny, wnioski o pracę zdalną oraz wiele innych. Dzięki temu, że są integralną częścią modułu kadrowo-płacowego, są one automatycznie widoczne dla pracowników działu kadr i płac. Pracownik posiada również możliwość sprawdzenia swojego limitu urlopowego, pobrania paska wypłaty czy deklaracji podatkowych. Należy podkreślić, że enova365 poprzez narzędzia powiadomień oraz raporty efektywnie wspiera zarządzanie pracownikiem. Przykładem są informacje o kończących się umowach, nieobecnościach, badaniach oraz wymaganych szkoleniach.
Zwracamy uwagę na fakt, że wiele automatyzacji jest możliwe do realizacji z wykorzystaniem modułu enova365 Workflow. Obserwujemy obecnie, że automatyzacja w obszarze finansowo-księgowym oraz kadrowo-płacowym nie jest już wyzwaniem, ale realną potrzebą.